Hejo!
Cześć!
Z tej strony Monia i Agatka z Mega Dyskontu.
Hejo!
A dzisiaj mamy challenge wspak! Będziemy czytać słowa i właśnie od tyłu będziemy.
No, od tyłu! No.
I jestem ciekawa, jak nam to wyjdzie, bo ja powiem szczerze, że mi to tak ble, źle trochę.
Będzie trudne. No nie wiem, nie wiem. Będzie trudno, mi się tak wydaje, wiecie?
No, będzie śmiesznie na pewno i w ogóle będzie chyba fajnie, jak zawsze!
Tak, zobaczymy. No.
Pamiętajcie, łapki w górę, dużo łapek w górę!
Kciuki!
Właśnie, będziemy bardzo szczęśliwe.
Uhuhu. No, bardzo, bardzo, bardzo!
Tysiąc łapek w górę i będą życzenia.
Filmy na życzenie!
Właśnie, Agatka, życzenia, ale życzenia też mogą być.
Nie życzenia. No, mogą być. Jak chcecie życzenia, to napiszcie życzenia.
Właśnie. <laughs>
Znaczy, że chcecie życzenia.
Znaczy życzenia na film.
No, właśnie.
O, o to, o to mi bardziej chodziło, właśnie. No to zaczynamy!
Uuu, to pozdrawiamy, pozdrawiamy.
To przyszedł czas na pozdrowienia! Więc jako pierwszego będzie to mężczyzna.
Ko- Uuu, wow.
Pozdrawiam Macieja Lindę!
Mua, buziaki, pozdrawiamy.
Mua, buziaki! <laughs> Gorąco, buziaczki, no!
No, pewnie. No dobra, to kto będzie pozdrowiony następny?
Właśnie.
Uwaga, będzie to Martynka Krzyczyńska.
Mua, buziaki!
Mua, buziaczki.
Kolejną osobą będzie Lenarius.
Lenariusz?
Lenarius, Lena, jakoś tak to się czyta, nie wiemy.
O, wow.
Mua, buziaki!
Pozdrawiamy! No, to jeszcze pozdrawiamy Harley Quinn, Crystal L P S. Mm, buzi!
Mua! A ja Weronikę Górowską i przyjaciółki X D! Buziaki!
Juhu! Pozdrawiamy! No i jeszcze pozdrawiam na sam koniec już Wiki F.
Kogo?
Mua!
Mua! A my przechodzimy dalej.
Buziaczki! Juhu!
To przygotowałyśmy sobie kilka zdań, znaczy w sumie słów i będziemy musiał powiedzieć to od tyłu, więc zaczynasz ty czy ja?
No.
Czy ja ci pierw losuję, a ty mi losujesz?
Mm, nie wiem.
Co?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiesz? O Jezu, przepraszam.
Moje oczko.
To ja pierwsza.
Monia mnie bije dzisiaj.
To ja mogę pierwsza.
Dobra, Monia pierwsza.
Ale ty mi wybierasz, czy co? Czy ja?
Dobrze, możesz podać liczbę od jeden do... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, do piętnaście.
Dobra, to ja nie patrzę. No. To biorę piętnaście.
piętnaście?
No.
Twoje słowo to...
To?
Mars.
Mars?
Mars. Nie patrzysz na słówko, tylko musisz od razu powiedzieć Mars.
Czekaj. Sram! <laughs>
No, brawo!
Sram! Juhu! To teraz ty.
Juhu! Dobrze, teraz ja.
No.
To ja sobie wybieram liczbę, uwaga, yy, siedem.
Jaką? Siedem? O czekaj, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No. Siódemka.
Tok.
Tok?
No.
Y, kot.
Uuu, brawo!
No.
To odznaczamy do tyłu.
Odznaczamy.
Dobra, to teraz ja.
Juhu, teraz ty. No.
To ja wybieram na przykład osiem.
Osiem?
No.
Y, rab.
Rab?
Rab.
Bar.
Juhu, no.
Zgad!
Właśnie.
Uhu!
Dobrze. Słuchajcie, dobrze nam idzie, bo to takie są chyba w miarę krótkie słowa, nie?
Fajnie!
Bo gdybyśmy miały przetłumaczyć zdanie, nie dałybyśmy rady.
Właśnie takie... O matko, to ja bym chyba nie dała rady. No dobra.
Monia, długopis się popsuł. O, popsuł, już działa!
Bo ty wszystko psujesz.
<laughs> Nie, już działa!
Ha? Dobra, no to teraz ty.
No. Teraz ja, to ja wybieram liczbę jeden.
To kajak!
Kajak? Kaj. To podchwytliwe, to jest tak samo! Kajak!
Tak!
No! No!
Uuu, brawo! To teraz ty dla mnie.
Kajak, kajak. Dobra.
To ja wybieram w, nie, pięć.
Uuu. Pięć? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Sok!
Kos. Ha!
Juhu, super!
Udało się!
Dobre jesteśmy w to, nie?
No właśnie, super!
No. To runda druga?
Runda druga!
Juhu!
To runda druga!
Uuu, runda druga.
Więc teraz ja czy ty?
Teraz ja, bo ty byłaś przed chwilą.
Teraz ty? Aha, dobra.
To ja biorę liczbę trzy, tajemniczą trójkę.
Trzy to jest, co tu pisze?
Ja nie wiem.
Yy, aha, port.
Port?
No.
Y, trop.
Tak, udało się! To weź tam odhacz.
Odhaczone.
To ja biorę... piętnaście już było? Aha, było.
Mm, było, ty brałaś.
To jedenaście.
jedenaście?
No.
piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście. Kark!
Kark? Krak. <laughs>
Krak! Dobrze! Juhu!
Juhu!
Monia dobrze powiedziała.
To teraz ty.
To ja biorę trzynaście.
No.
Nie było jeszcze, nie?
Piętna... Tak, to jest krew.
Krew, kry, ew, werk.
No.
Tak dziwnie.
Tak! Brawo!
Juhu!
To teraz ja wezmę sobie siedem.
Y, siedem?
Było?
Y, chyba było już.
To sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, było siedem, czyli sześć to masz teraz. <gasps> Monia ma dziwne słowo, bo ma słowo mors.
Jakie? Yy, most? Srom! <laughs>
Y. <laughs> Monia zgadła!
Ej, to jest... Miałam pierw mas, to był sram, a teraz srom.
No, Monia trafiła na takie słówka.
Ale fajnie. Właśnie, to teraz ty, dawaj.
To ja wezmę na przykład y, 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 dziewięć, chyba nie było, nie?
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Sprawdź.
Nie, rad, rady, rady.
Rad. Dar! Proste!
Tak!
Uhuhu!
Brawo! To ja wezmę może... Yy, trzynaście było?
Było, ja brałam.
dziesięć?
Y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie ma! Róg!
Gór. Ha!
Gór! Dobrze!
Brawo! Uhu!
Uhuhuhuhu.
To teraz...
Zostały cztery słówka.
Aha! No to...
To ja biorę dwójkę.
To jest y, kort.
Kort, yy, trok.
Tak, brawo.
Juhu, no!
Tak! A ja biorę...
Uhuhuhuhu.
Yy, nie wiem, pięć było?
Jest dostępne, ja ci powiem. jeden, dwa, trzy, jest cztery.
No.
To było jedenaście, dwanaście i czternaście.
Cztery, no. To biorę czternaście.
czternaście! Kosz!
Szok.
Uuu, dobrze!
Ha! No!
To zostało teraz tylko cztery i dwanaście. Aha, to ja teraz wybieram.
Teraz ty, właśnie.
cztery czy dwanaście? cztery!
Cztery to jest y, bark.
Bark?
Aha.
Yy, krab! Ju, tak!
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 Uhu!
Dobrze! I ostatnie dla Moni kara.
To ja biorę dwanaście.
Arak.
Arak. W sumie okej.
Tak?
No.
Kark?
Kara, arak. Dobrze powiedziałaś.
Aha, aha, aha. No dobrze!
Dobrze, runda druga zakończona.
Właśnie!
Dałyśmy radę.
No! To zakończyliśmy nasz challenge!
No właśnie, zakończyłyśmy.
Właśnie, było bardzo fajnie.
No.
Wcale nie było tak trudno.
Było bardzo prosto, dałyśmy sobie radę.
No właśnie.
No.
Więc jeśli filmik Wam się podobał, łapki w górę, zasubskrybujcie kanał tutaj, piszcie w pozdrowieniach i widzimy się następnym razem.
Kciuki! Tutaj. Tak. Pa, pa.
Pa!